O hej, cześć, trzymaj...
Jaki mały pajączek.
Czemu ja chciałem powiedzieć o hej, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, cześć, witajcie z tej strony YOUNGMICHAŁ, witam was w kolejnym odcinku z gry Shrek 2. Widzowie, sprawdziłem na YouTubie, jesteśmy już w połowie gierki, jesteśmy już nawet bardzo, bardzo wiele niż połowy gierki. <clears throat> Właściwie to teraz od tego momentu cała gra będzie polegać na tym, że dojdziemy Shrekiem do jakiegoś punktu i przez eliksir żyj długo i szczęśliwie zamienimy się w tego. Osioł będzie koniem, a Shrek będzie rycerzem z bajki. <clears throat> No i właściwie to tak będzie polegać kolejna połowa gry.
Fajnie.
Więc będziemy po prostu chodzić po komnatach.
Może trochę przesadziłem.
To będzie trochę nudne. Więc wiecie jak to...
Mam tu coś dla ciebie.
A, kurwa.
Przepraszam, przepraszam.
Wiecie, jak to jest. <clears throat> Przepraszam, przepraszam.
Nietoperze.
O.
Uwaga, może boleć?
Uwaga, może boleć, mogę się spierdolić w gacie. O cholera! O, kurwa mać, no i taki dystans pierdolony.
Denerwujesz się? To boli.
Pająk mnie jeszcze kurde w dupę ugryzł.
O tak!
Ale ten Shrek jest gówniany w tej grze.
Jaki mały pająk.
Eee! Zawalista giera.
Zadziałało. Miłego dnia!
Dobra. Ale tajemnicze, kurwa. Gothic. <coughs> Gothic, kurde, w świecie Shreka.
Nietoperze. Może trochę przesadziłem.
Tak nie mogę samego siebie obejrzeć. Fajna gra.
Oby to nie były wampiry. Lubię nietoperze.
Aha. <coughs> Kurwa, no jestem zjebany jakiś, no. Kurwa, gardło mnie cały czas napierdala. Przepraszam, widzę, że musicie tego słuchać. Ej, gdzie ja poszłem? Gdzie mnie wypierdoliło? The fuck? Nieważne. Idźmy dalej. Nie wiem, gdzie idę. Przed chwilą byłem. Nie no, kurwa, ślepy zaułek.
Nie lubię pająków. Przepraszam, przepraszam.
Byłem tutaj już, kurwa.
Jaki mały pajączek.
Jaki mały pajączek. Nie lubię pająków. Jaki mały pająk.
Uwaga, może boleć. Prezencik dla ogra.
O, śpiąca królewna. <clears throat> Zaraz się okaże, że to Fiona jest. Ej, tutaj jeszcze nie byłem. Kurwa mać. Jadymy gdzieś. <clears throat> Dobra.
No proszę.
O, wyszliśmy, jej!
Kolejna anonimowa ofiara.
Idziemy. Yeah! Speedrun robię. Trzeba będzie tu jakoś odgadnąć przejście.
Zadziałało.
Coś tutaj trzeba będzie zrobić chyba.
Uważaj, kolego, bo spotka cię coś przykrego.
Uważaj, kolego, bo ci się spierdolę w gacie.
Hej, co jest? Zdrowi, szczurze.
Dobra.
O, monet.
<clears throat> Nagrywam to od razu po poprzednim odcinku. <clears throat> Ale jestem denerwujący, ja pierdolę. O! Dlatego właśnie tak jest, który jestem napierdzielony.
Może trochę przesadziłem. Uwaga, może boleć.
O! Ale speedrun.
Będę się musiał mocno napocić, żeby to rozwalić.
Dobra.
No proszę, co my tu mamy? Świetnie się składa.
O cholera! Ale kurwa speedrun. Oho. A! A, to nic mi nie dało, dobra, dzięki. Shrek! Shrek!
Do kominu! Do komina, do komina.
Udało ci się. Podróżny. Grubas!
Grubas. Kto powiedział, że jestem grubas?
Mam tu coś dla ciebie. Przepraszam, przepraszam.
Oddawaj kiesę.
Zadziałało.
Za kogo on się ma? Pieniądze albo życie.
Miłego dnia.
Co my tu mamy?
Dawaj tą kurę tabletkę.
O tak!
Czy tam batonika. Żyj długo i szczęśliwie. O, dobra. <clears throat> O, mogę ich zgnieść!
Kolejna anonimowa ofiara.
Ja tego już nie próbowałem.
Uwaga, może boleć.
Z nami zadarłeś.
Dobra. Kiedyś już zagrałem w tą grę i w tym miejscu jeszcze nie byłem. Nie wiem, co mnie czeka. Wow!
O, żeż.
O kurde! Co to są za wyznawcy, kurde, gówno?
Ej, wystarczy.
Chodź tutaj.
Może trochę przesadziłem.
Ej, on zginął w wodzie! Ej, ja też zginąłem, nie! Ja pierdolę, ale gówno. Ale mam na niego patent, może umrzeć w 3 sekundy w wodzie. Kurwa mać, zjeby jebane mi przeszkadzają.
Może trochę przesadziłem.
Kto przeszkadza Shrekowi, ja kurde wajchę przekręcę.
Nie ma żartów z tymi ogrami.
A kurde kto? Do wody z nim. <clears throat> I się od razu spierdolił. Idziemy. Czemu tak zapierdalam? To dlatego, że chcę ukończyć tą grę już.
Mam tu coś dla ciebie.
Za długo w nią gram, już czwarty odcinek.
Przepraszam, przepraszam.
O, jest!
Shrek, co tak długo?
Podziwiałem krajobrazy. Spotkałem kilku turystów. Miło było. Sporo straciliście.
Ta, jasne, mniejsza. Długo będziemy tak moknąć? Stary, że też ten głupi eliksir nie zadziała.
Jezu, czemu głupi jest napisane przez kurde G, U, P i kurwa.
Nie szkodzi. Znajdę inny sposób, żeby odzyskać Fionę.
Słuchaj, ta twoja kobieta naprawdę jest tego warta?
To najpiękniejszy kwiat, który
Dobra. Lecimy dalej. O!
A potem nasi bohaterowie po prostu zasnęli. Nie zauważyli, że na flakoniku napisano coś małym druczkiem.
Następnego dnia okazało się, że eliksir jednak zadziałał. I to jak? Może i wróżka chrzestna miała dość wredny charakter, ale trzeba przyznać, że na alchemii znała się jak mało kto.
Karol, Karol, mówiłem ci, żebyś się streszczał. Nie widzisz, że państwu się spieszy. No więc ten do rzeczy. Nie tylko Shrek i Fiona zasadniczo zmienili image. Teraz towarzyszył im pewien wielce szlachetny rumak. Dół.
O!
Ogr zamienił się w przystojnego księcia, a królewna znów była piękna.
Kot w butach z peleryną.
A to nie podobało się wróżce chrzestnej, która uparła się, że spiknie Fionę ze swoim synalkiem. Zmusiła króla, żeby kazał swoim knechtom nas pojmać. Cięcie do sceny w więzieniu, koniec nawiasu. A nie, nie, przepraszam, tego nie czytam.
Dobra, lecimy.
No proszę, jak miło.
<clears throat> O kurwa.
Shrek, ja mam klaustrofobię. Nie mogę reszty życia spędzić w tej celi. No bo weź, zobacz. Tu jest ciemno, wilgotno, śmierdzi.
Ale rumak.
O, Shrek, te ściany się ruszają.
Tak, są takie przypadki.
Spójrzcie, spróbuję prześlizgnąć się przez te kraty i jakoś otworzyć celę z zewnątrz.
Bogu dzięki, bo już się bałem.
Dobra. Ej, dobra. 10 minut filmu. To jeszcze tak przez 20 minut będziemy zwiedzać te komnaty. Oj, znowu gramy kotem w butach, jej! W sensie no się trochę też cieszę, trochę nie cieszę, bo ostatnio kot w butach tak mi zapierdalał mocno, że...
Jak będziesz chciał do boju, daj znać.
<clears throat> Bardzo wysoki skok on ma. Ale się nim najlepiej gra ze wszystkich. Dobra, co mam tutaj zrobić? Pociągamy za wajchę. No, fajnie. Psina. O, dobra.
Myślałem, że już nigdy się stamtąd nie wydostanę.
Powstrzymam ich! Wy uciekajcie!
Kot w butach nie miga się.
Dobra. Lecimy. O kurwa, gram rumakiem! Poczekajcie, bo pies się dobija do drzwi. Jestem. Kurwa. Siema, jestem. Słuchać wszystko? Słychać wszystko? Działa wszystko? Działa wszystko. Brrr. Ale my będziemy teraz grali, kurde, osiołem, tylko że takim, kurde, lepszym. Nie, czemu nie mam muzyki w ogóle, by the way? Ale cicho się zrobiło jakoś. Co mam nim zrobić? Mam tutaj wejść? A gdzie jest dwójka bohaterów naszych?
I co mamy robić w tej kurwa grze walonej? A, tutaj coś jest! Dobra. Wciskamy guzik. I lecimy!
Się robi.
333 monet. O, cholipka. Ole wielki spider.
Zamknij mnie za kłusownictwo, a ja byłem na grzybach.
Ale jaja. Ale jaja.
Jestem niewinny, <laughs> niewinny.
Dobra. O! Dobra. O Jezus. O nie, o nie, o nie, o nie. Ha! Ale on wysoko skacze. Ja pierdzielę, OP. Nie no dobra, teraz tym osą się tak dobrze gra. <clears throat> Wcześniej to było kurde jak pół kilo za krzaka. Ale co mam tutaj zrobić? <gasps> Dobra. <clears throat> Dobra. Dobry. Dobry, dobry, dobry.
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam.
Ale muzyka się nagle... Było tak kurde cicho, teraz taka się muza włączyła. O, fajnie. Dobra, idziemy. Jakbym spadł tak z wysokości, to bym tak kurde opierdzielił kurde się. O. Opierdzieliłbym kurde batata kurde matatata.
To kwestia odpowiedniego zgrania. Wystarczy się skupić i wszystko będzie dobrze.
<clears throat> Ale co za zmiana? Niedawno byliśmy jeszcze kurde w ruinach, a teraz kurde przemierzamy kurde wielką kurde komnatę.
Jeśli jestem bykiem.
Komnata tajemnic, Harry Potter, komnata tajemnic.
A co się ma? O, niezły jestem.
O, nie wiadoma w słoiku.
Fajnie.
Też musi być. Kurwa, już dawno nie kliknąłem spacji. <clears throat> Musiało to się zdarzyć. O kurwa! Dobra.
Ku chwale ojczyzny!
Teraz to się doigra.
Chwała kurde ojczyzny i drugiego mężczyzny. Dobra.
Mamy rumaka. Rumaka wakamą. Duri dari duri don. Ale fajnie się przemierza te komnaty, kurde. Czuję, bym taki sam był. Wow. A przecież my też byliśmy, czekaj. Coś się chyba popierdoliło. A! Aż mnie kurde serce rozbolało. Na końcu będziemy tym, Shrekiem pewnie jako ten, jako rycerz.
Zamknij mnie za kłusownictwo, a ja byłem na grzybach.
Fajnie. <clears throat> W sensie nie fajnie. Jeszcze porwali na grzybach, ale fajnie. Tutaj chyba coś będzie dla kota w butach, co? Bo tutaj się sam nie zostanę chyba. Musimy jakoś tutaj odnaleźć przejście.
Nie lepiej się nie robi. O tak!
Tylko że jak?
Co muszą znosić moje kopytka? A co się da?
Jestem niewinny, niewinny!
O! Niewinny, niewinny! Jestem już tak w trzeciej, czwartej gry. <clears throat> Trzy czwarte gry.
Przyleciał do mnie gołąb za kratem.
I oceniam, że kurde idzie mi zajebiście w tę grę. Ej, a przecież my już tutaj byliśmy.
Nie no, są jakieś granice.
Kurde, wszystko mi tutaj napierdala też.
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam. Siedzi w celi obok.
Co mam zrobić? Tutaj coś jeszcze jest. Może sobie tutaj zeskoczę. O! Ale to właściwie mi gówno dało.
O, niezły jestem.
<clears throat> Szczerze. A! Bo to pod tymi skrzyniami ja wiem, że tracę HP jak debil.
Hej, stary, nie musiałeś tego robić.
Ale... O! Tego nie widziałem! Ale właściwie to mi to nic nie dało.
Wow! Wow!
Zamknij mnie za kłusownictwo, a ja byłem na grzybach.
Czekajcie, tu jest to.
Spadaj, Gatek!
Tam nic dalej nie ma, okej. Okej. Dobra, O ja!
Oho!
No to się zajebiście wplątałem w to.
Szczury! No naprawdę, o tam, szczur!
Gdzie ja jestem? Ja nie znam tego miejsca. Czy odkryłem kurde tajne przejście poprzez zginięcie? O. Jak tutaj zeskoczę, to ja polecę tam, dobra. Mam skoczyć? Aaaa! No nie da się, no. Muszę jakieś pewnie siano znaleźć, co?
Szczury! Naprawdę, o tam, szczur!
Ile już tutaj gramy w to? 19 minut. 19 minut. Następny odcinek będzie trochę dłuższy, mi się wydaje. Ale kurde, gdzie ja mam kurde się udać?
Pomyślę, co muszą znosić moje
Teraz John YouTube mnie kurde tutaj. <clears throat> Zapytam się go. Johna YouTube'a. A, Shrek 2. Poradnik. Będzie taki poradnik, że kurwa zajebiście. Wyłącz to! Dobra. YouTube. Nie patrzę na to, co oglądam, nieważne. Shrek 2, gra. Gra po polsku, zajebiście. Chodzi sobie, chodzi, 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 chodzi.
To
Chodzi, chodzi, chodzi.
Esta!
Chodzi, chodzi. Chodzi, chodzi. Chodzi, chodzi. Kurwa, no. Kiedy on do czegoś dojdzie?
Na
Co? Czekaj, co? <clears throat> Czekajcie. <clears throat> No, czekaj, co? Gdzie on kurwa jest? Gdzie on kurde jest? Poczekaj ta, poczekaj ta, poczekaj ta, poczekaj ta, poczekaj ta. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. O, tu jest jakieś przejście. No, posuń dupę!
Cudownie, cudownie, cudownie.
Oho! Odkryłem jakieś gówno. A nie, że sobie to już byłem. Boże, nie wiem, o co chodzi.
Ty, powiedz mojemu adwokatowi, że go zwalniam. Siedzi w celi obok.
Ej, nie wiem, o co chodzi. O! O, jest! Odkryłem jakieś przejście!
Shrek, mordo moja!
Jest!
Spokojnie, ośle. Muszę załatwić to i owo. Spotkamy się na zewnątrz.
Dobra. <clears throat> Gdzie mam przejść? Tutaj. O kurwa!
Królestwo za coś nas...
O kurwa!
Pomyślę, co muszą znosić moje kobiety.
Zestram się zaraz.
O nie! Szczury! No naprawdę, o tam, szczur! Ożeż ja kramole.
Pierdolę, kurwa, to tyle zajmuje czasu mojego cennego. <clears throat> Miałem robić speedrun tej gry i gówno się zrobiło. W kiblu. W kiblu! Shrek, mordo ty moja! Kurwa jest nastroja. I chuja moja.
Zamknij mnie za kłusownictwo, a ja byłem na grzybach.
Fajnie, że byłeś na grzybach, ale mnie to chuj obchodzi. <clears throat> Dobra, idziemy.
Shrek!
Dobra. Idziemy. A no właśnie, muszę... Coś mi się tutaj kliknęło, oczywiście. Ła! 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 Dobra. Błagam, checkpoint, kurwa! Chcę mieć checkpoint! Błagam! Panie, kurde, w różu. Chcę mieć checkpoint. O kurde, szambo. Kurde, o kurde, o kurde.
Ej, wybiłeś mi zęba!
O, jest! Dobra.
O cholera.
Ej, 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 może bez dotykania, co?
Jej! Ale fajnie.
Stać! Wracaj do stajni, albo na Boga stali dobędę i wypłazuję ci 4 litery!
O cholera!
Nic z tego, mam kilka spraw do załatwienia.
Czyżby jakiś kot w butę? O cholera, będzie walka! Chodź tutaj, cwaniaku.
To rozumiem. Mógłbym tak cały dzień. Aha! I o to chodzi!
Jaki on jest słaby! Ja pierdzielę, poległ. Czerwone majty jeszcze do tego.
Ty patrz, zaczyna mi to wychodzić. Jeśli urok osobisty to zbrodnia, proszę, aresztujcie mnie. Jutro znów wam ucieknę.
Dobra. Oho.
Myślałem, że już nigdy się stamtąd nie wydostanę.
Powstrzymam ich!
Czas się rozdzielić. Rób to, co ci najlepiej.
O, taka sama scenka, tylko że inny.
Dać nogę?
Inny scenariusz.
Dokładnie, przynajmniej spróbuj.
Zapisywanie. No dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już w następnym odcinku.
Nazywa zabawa w kotka i mysz.
I tak mi się wydaje, że następny odcinek będzie już przedostatnim. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się. W ogóle wczytam jeszcze sobie zapisaną grę. Dobra, mamy wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i hello.